Cześć, dziś zrobimy poweekendowy kulebiak. Nie będzie to klasyczny kulebiak z pieczarkami i kapustą, ale będzie bardzo smaczny. Wykorzystam ciasto drożdżowe, które zostało od pizzy i przygotowałem farsz z pieczarek, z papryki, cebuli, czosnku, szynki, boczku, wszystkich resztek, które były w lodówce. Warzywa przesmażam i przyprawiam solą, pieprzem, płatkami chili. Wrzucam na druszlak, aby pozbyć się nadmiaru soków. W tym czasie ciasto drożdżowe, które zostało nam po sobotniej pizzy, rozwałkowuję i przygotowuję do kulebiaka. Przepis na takie proste, dobre, sprawdzone ciasto drożdżowe yy, znajdziesz w opisie filmu. Ciasto rozwałkowane, więc jeszcze delikatnie podsypię mąką. Będę piekł na blaszce, na papierze do pieczenia, nie na kamieniu szamotowym, tak jak piekłem wcześniej pizzę. Teraz nakładam farsz. Już nie jest ciepły, jest taki letni. Rozkładam go równomiernie, prawie po całości rozwałkowanego ciasta. Teraz zawijam najpierw z boku, żeby farsz nie uciekł, a górę tylko na zakładkę i delikatnie ściskam i łączę końcówki ciasta. A czy Ty wiesz, co to jest kulebiak? I czy w Twoim domu na święta robi się kulebiak? Napisz mi w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy tego. Rozgrzewam już piekarnik na dwieście stopni. Grzanie góra-dół i termoobieg do tego. Ciasto z farszem wkładam na środkową półkę. Będę piekł przez trzydzieści minut w temperaturze dwieście dziesięć stopni. Grzałki góra-dół bez termoobiegu. Może być z termoobiegiem, jeśli nie masz takiej funkcji. Tak pięknie wygląda po upieczeniu. Pięknie pachnie, niesamowicie chlebowo. I zaraz zajrzymy do środka. Ale petarda niesamowicie wygląda. Przed włożeniem górę delikatnie posmarowałem mąką z wodą, ale można to pominąć, bo za bardzo się wysuszyła górna skorupka i już kroimy.
O tak, pięknie wygląda. Ciasto dobrze wypieczone, pięknie pachnie czosnkiem, papryką, pieczarkami. Niesamowite smaki. Do tego sos czosnkowy, ewentualnie ketchup, kto jak lubi. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam, cześć.